W tym miejscu spotykamy przepiękny kościółek wybudowany niecałe sto lat wcześniej, z pięknymi freskami opisującymi, czy też ilustrującymi historię i narodzin, i obwieszczenia narodzin Chrystusa. Kościół jest zaiste niewielki, w kształcie namiotu, który rozbijają nomadzi na pustyni. A obok znajduje się cały system grot, w których właśnie mieli rzekomo znajdować schronienie w chłodne noce pasterze, jak również tam miały być przechowywane zwierzęta. Jeśli chodzi o opowieść o tej, tym momencie, kiedy anioł ukazuje się właśnie pasterzom, niektórzy właśnie historycy sądzą, że to ma świadczyć o tym, że Chrystus nie urodził się w grudniowej nocy, tylko musiało się stać to na wiosnę, ponieważ jeśli miałoby się to zdarzyć zimą, to zwierzęta powinny znajdować się w samym miasteczku. Ale to tyle właściwie możemy powiedzieć, że wiele wydarzeń, które dziś przyjmujemy, że stały się w tym miejscu albo tego czasu dokładnie, to wszystko jest, drodzy Państwo, pewną tradycją. I chyba nie powinno w jakiś znaczący sposób wpływać na to, w jaki sposób odnajdujemy, czy też odczytujemy tajemnicę narodzin Chrystusa. Nie wszystko jest dosłowne, nie wszystko musi być dokładnie w tym miejscu, nie pięć metrów dalej. Jak zawsze opowiada nasz niezrównany przewodnik po Ziemi Świętej, ksiądz Andrzej Głasek, który, któremu zawdzięczamy tą naszą wędrówkę po Ziemi Świętej śladami Chrystusa, to czytanie piątej Ewangelii. Jeśli Państwo kiedykolwiek zbłądzą, czy też będą mieli szczęście być w Betlejem, poświęćcie Państwo temu miastu znacznie więcej czasu. Również zachęcam bardzo serdecznie do budowania kontaktów z mieszkańcami tego miasta, przypominając, że w Betlejem jeszcze żyją chrześcijanie, ale jest ich coraz mniej i od naszego wsparcia, od tego, że czasami w naszych kościołach możemy kupić takie kolorowe różańce wykonywane właśnie przez społeczność chrześcijańską w Betlejem, to jest ten moment, kiedy możemy wesprzeć, możemy sprawić, że tych chrześcijan tam nigdy nie zabraknie. A więc czasami, drodzy Państwo, pomyślmy o tych miejscach również w znaczeniu współczesnym, że wspierając tą wspólnotę, wspieramy również jak gdyby możliwość bycia tam i czucia się tak, jak u siebie w domu. Serdecznie Państwa na podróż do Betlejem zapraszam i zapraszam Państwa na portal, by obejrzeć trochę zdjęć z Betlejem, ale to niczemu właściwie te zdjęcia nie oddają tego wszystkiego, co można zobaczyć własnymi oczami. Koniec.
Dzięki.